Klapnij, wiesz, taki, dobra.
Dobra, już. Proszę Państwa, samochód na pojazd na trójkołowy na kategorię B1. Jest to bardzo ciekawy pojazd, proszę zwrócić uwagę. Tutaj mamy rozrusznik. Tutaj może Darek zbliży mechanizm kierowniczy na łańcuszku i kole zębatym, bo to jest koło jedno, ale proszę zwrócić uwagę, jak właściciel zastosował zabezpieczenie z jednej i przejdziemy z tyłu i z drugiej strony. I z drugiej strony tu jest zabezpieczony, tu mamy bak paliwa i tu rurę wydechową w monstrualnych rozmiarach. Całość plastikowa na dwie osoby. Coś tam jest. No nie, niestety nie jest przystosowany w tej chwili do jazdy, ale bardzo ciekawy pojazd. Koloru czerwonego prawie jak ze stajni Ferrari. Okay. Idealnie.
A powinien mieć tablice rejestracyjne?
No jeżeli jest wyrejestrowany, to nie musi. I zbiornik paliwa pod tym.
Czyli w sumie to są niespodzianki, znaczy ciekawe rzeczy w strefie egzaminacyjnej.
Teraz chcesz ten komentarz krótki?
No dawaj.